W tym ćwiczeniu, korzystając z portalu jednostki, przygotujemy i wyślemy do Archiwum Państwowego wniosek dotyczący wykonania kwerendy w zasobie archiwum. Jesteśmy zalogowani do portalu jednostki. Z menu wybieramy opcję kwerendy, a następnie klikamy przycisk Nowy wniosek. Na ekranie tworzenia nowego wniosku o wykonanie kwerendy wypełniamy dane naszego wniosku. Dane wnioskodawcy wypełniają się automatycznie na podstawie naszego konta jednostki. My musimy jedynie wypełnić dane naszej kwerendy. Więc przede wszystkim wybieramy rodzaj kwerendy. Mamy do dyspozycji kilkanaście rodzajów kwerend. My w naszym przykładowym ćwiczeniu wybierzemy sobie potwierdzenie zameldowania. Dalsze pola, które będziemy wypełniać, określając tą kwerendę, będą zależne od wybranego rodzaju kwerendy i dla każdego rodzaju kwerendy będą inne. Następnie wybieramy cel naszej kwerendy oraz podstawę prawną i formułujemy uzasadnienie naszego wniosku. Opcjonalnie możemy do naszego wniosku dołączyć dodatkowe dokumenty, klikając przycisk Przeglądaj i wybierając dokumenty z dysku. Następnie określamy, w jaki sposób chcielibyśmy otrzymać wyszukane dokumenty. Mamy do dyspozycji cztery metody: jako kopia cyfrowa, jako wydruk kopii cyfrowej odbierany w archiwum, jako uwierzytelniona kopia odbierana w archiwum i wreszcie jako zaświadczenie. My w naszym przykładzie wybierzemy wydruk kopii cyfrowej, aczkolwiek wszystkie pozostałe sposoby obsługuje się dokładnie tak samo. Następnie określimy przedmiot zamówienia. W przypadku kwerendy polegającej na potwierdzeniu zameldowania przedmiotem zamówienia są dane osoby, której zameldowanie chcemy potwierdzić. Dla innych rodzajów kwerendy te dane mogą być oczywiście inne.
Nie musimy wypełniać wszystkich pól, gdyż nawet nie wszystkie informacje muszą być nam znane. W ramach tego samego wniosku możemy wysłać wniosek o potwierdzenie zameldowania dla kolejnych osób. Wtedy skorzystamy z przycisku Dodaj kolejne potwierdzenie i dodamy do naszego wniosku kolejną osobę. Możemy nasz wniosek zapisać jako szkic, jeśli jeszcze nie chcemy go w tej chwili wysyłać. Wówczas będziemy mogli do niego wrócić z okna listy wniosków. Natomiast gdy już nasz wniosek jest gotowy do wysłania, klikamy przycisk Podpisz certyfikatem i wyślij. Mamy do wyboru dwa sposoby podpisywania takiego wniosku: certyfikatem kwalifikowanym albo profilem zaufanym ePUAP. My w ramach naszego ćwiczenia podpiszemy wniosek profilem zaufanym. Klikamy odpowiednią opcję i zostajemy przekierowani do strony logowania do profilu zaufanego. Wpisujemy tutaj nazwę naszego profilu oraz hasło. Klikamy Zaloguj się i przechodzimy do ekranu Podpisywanie dokumentu, na którym wybieramy przycisk Podpisz podpisem zaufanym. Na ekranie kolejnym wprowadzamy kod autoryzacyjny, który otrzymujemy w SMS-ie. I klikamy przycisk Potwierdź. Nasz wniosek został podpisany, o czym informuje nas komunikat na górze strony i wysłany do odpowiedniego archiwum państwowego.